Rodzina i przyjaciele pożegnali zmarłego 10 stycznia Boba Sageta. Aktor i komik zmarł nagle w wieku 65 lat. Przyczyną śmierci był prawdopodobnie atak serca. Nagła śmierć aktora, którego wielu pamięta z roli Daniego w popularnym serialu Pełna chata, wstrząsnęła jego rodziną i przyjaciółmi. Po tym, jak wiadomość o odejściu gwiazdora trafiła do mediów, znajomi Sageta pożegnali go wpisami na Twitterze i Facebooku. Lubianego aktora wspominali też aktorzy Pełnej chaty, Mary Kate i Ashley Olsen, Candace Cameron Bure, John Stamos, Dave Coulier i Lori Loughlin. Przyjaciele pojawili się też na pogrzebie aktora, który odbył się w Beverly Hills. Gwiazdora żegnał tłum znajomych i fanów. Trumnę aktora nieśli m.in. John Stamos, Dave Coulier i wokalista John Mayer.